Cześć, dwudzieste piąte PolyTV odrobinę odmienione.
Tak, spadł śnieg.
Tydzień temu wydarzyło się coś naprawdę wiekopomnego. Po sześciu latach oczekiwania wreszcie na półki sklepów trafiło Gran Turismo. Pierwsze recenzje są dosyć stonowane. Tadek Zieliński u nas na Polygamii dał grze pięć mniej, czyli chyba dobrą ocenę, ale po tylu latach oczekiwania być może oczekiwano czegoś większego. Mm, ale miłośnicy wyścigów pewnie i tak już od tygodnia nie grają w nic innego.
My nie mamy prawa jazdy, więc tak naprawdę zostawiamy tę grę innym.
Zapowiedziano pierwszy dodatek do Assassin's Creed Brotherhood. Miłośników trybu wieloosobowego zabierze on aż do Francji. Jest to pierwszy moment, kiedy Assassin's Creed trafia właśnie do tego kraju. Konkretnie nowa mapa usytuowana będzie w Mont Saint-Michel w Normandii. Ciekawe, czy kolejne rozszerzenia będą tę mapę Europy asasynową jeszcze poszerzać o kolejne państwa. Być może doczekamy się także Polski.
Unite them, Ezio Auditore, and take back Roma.
The greed, the corruption, the tyranny my enemies have spread will burn to the ground. From the ashes of vengeance, a new Rome will rise.
W poprzednim tygodniu zapowiedziano także, że w następnym roku czeka nas kolejna duża gra z uniwersum Assassin's Creed. Na razie nie wiadomo o niej nic. Najciekawsze jest oczywiście to, gdzie będzie się dziać. Pierwsza część działa się w średniowieczu, druga w renesansie, więc trzecia pewnie zabierze nas jeszcze gdzieś dalej w historii. Spekuluje się, że może będzie to rewolucja francuska, może Związek Radziecki, a może nawet druga wojna światowa.
You're competing with a psychopathic war criminal for a mythological gemstone.
I'm sensing some history here.
Elena Fisher, last year's model.
We're gonna snatch that treasure right out from under them.
They'll never see it coming.
Yeah, well, payback's a bitch.
Ekranizacje gier komputerowych nigdy nie cieszą się dobrą prasą. I jest chyba jedna gra, która na serio nie wymaga przenoszenia jej na ekrany kin, czyli Uncharted dwa, najbardziej filmowa z growych gier. Niestety, okazuje się, że ktoś postanowił wpaść na ten wspaniały pomysł i przenieść Uncharted na ekran.
Your angle on all this misery.
Gonna get us all killed!
My friend,
Where did you find this? You mind telling me what the hell is going on?
Tak jak zazwyczaj jesteśmy sceptyczni wobec ekranizacji fi- filmowych, tak i tym razem trochę trudno jest mi uwierzyć w film, o którym na razie wiemy, że będzie tam ojciec i wuj Nathana? Bez sensu. I na dodatek główną rolę zagra nie Nathan Fillion z Firefly Serenity, a Mark Wahlberg, który może się kojarzyć źle głównie dlatego, że zagrał w beznadziejnej ekranizacji Maxa Payne'a.
Czy wiecie, co to są matrioszki? Tak, matrioszki to są takie cylindryczne rosyjskie lalki wkładane jedna w drugą. Wydają się być dosyć marnym tematem na grę wideo. Okazuje się, że jednak jest inaczej, bo za taką produkcję wzięło się studio Double Fine. Gra nazywa się Stacking i swoją premierę będzie mieć już wiosną przyszłego roku. Studio Double Fine to są ludzie odpowiedzialni za Psychonauts, także za Costume Quest, a więc za naprawdę dobre gry, więc spodziewamy się naprawdę fajnej przygody. Sama gra ma być właśnie przygodówką połączoną z seriami zagadek logicznych.
From the land of the howling spirits to the gardens of the Imperial City, a student trained from birth becomes a master.
Wszyscy czekają na Dragon Age dwa i jakieś informacje dotyczące Mass Effect trzy, a ja tak naprawdę czekam na zupełnie inną kontynuację od BioWare'u, czyli Jade Empire dwa. Jeżeli pamiętacie, była to gra rozgrywająca się w dziwnej wariacji na temat średniowiecznych chińskich legend, która spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem graczy te kilka lat temu. Jade Empire dwa pojawiało się na różnych listach życzeń od, od kilku lat. BioWare a to przebąkiwał, że coś robi, a to, że nie robi. Generalnie słuch o grze zaginął, a teraz z pokątnych źródeł dowiadujemy się, że owszem, gra była w produkcji, ale została zawieszona. Co jest dla mnie strasznym ciosem, bo właśnie na nią czekam.